Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy film nie będzie wyjątkowy. Pewnie nie powiem w nim nic odkrywczego. Zapewne też większość z was się ze mną zgodzi. Na przykład zgodzicie się z tym, że czasami wszyscy chcemy po prostu uciec. Uciec od naszej szarej rzeczywistości i po prostu cieszyć się naszymi ulubionymi hobby. Chcemy usiąść przy kominku, czytać książkę, pijąc swoją ulubioną kawę, albo cieszyć się dobrą grą, nie próbującą nas pouczać co pięć minut. Prawda? No właśnie, takie sensowne stwierdzenie działa na niektórych ludzi jak płachta na byka. Bo jeśli chcesz, żeby twoja gra, serial lub film były pozbawione komentarza społecznego lub politycznego, to jesteś złym człowiekiem. Przykro mi, to nie ja ustalam zasady. Tak czy inaczej, zapraszam do oglądania. Wszyscy jesteśmy w jakimś stopniu egocentrykami, bo naturalnie wszystkim nam zależy na naszym własnym szczęściu i dobrym samopoczuciu. Dlatego właśnie w pewnym momencie podczas dnia potrzebujemy chwili dla samego siebie z dala od zmartwień i wszelkich bzdur prawdziwego współczesnego świata. Eskapizm może być pozytywny lub destruktywny. Jedni uciekają od rzeczywistości do szkodliwych używek, a inni potrafią zapomnieć o otaczającym świecie przy filiżance kawy i z dobrą książką w ręku. Dla mnie najlepszymi formami relaksu są naturalnie gry komputerowe, ale potrafię bawić się równie dobrze gotując lub ćwicząc. Jeśli chodzi o gry i filmy, zapewne większość z Was widziała na portalach społecznościowych posty napisane przez oszołomów, że gry powinny odnosić się do współczesnej polityki. Szczególnie od roku dwa tysiące szesnastego aż do teraz pewnym ludziom wręcz odbiło z powodów pewnych wyborów w pewnym kraju za oceanem. Przez co próbowali wpychać na siłę politykę oraz inne bzdury tam, gdzie ich być nie powinno. W przypadku takiego Rage dwa, swoją drogą średnia gra, jedynka była znacznie lepsza. Dziennikarze growi oraz inne dziwadła usilnie próbowali przekonywać graczy, że jedna z postaci to karykatura Trumpa. Mimo że sami deweloperzy zaprzeczali tym głupim plotkom. No, ale dziennikarze growi wiedzą lepiej. Rok dwa tysiące dziewiętnasty to już niemalże prehistoria, więc udało mi się znaleźć tylko kilka postów i artykułów napisanych przez owych oszołomów. Ale naprawdę, te pięć siedem lat temu, nawet na gry online jeden z prezenterów Tylko nie pamiętam kto dokładnie, z jakiegoś powodu musiał mówić o złym pomarańczowym człowieku w swoich materiałach. Po kiego grzyba? Nie mam pojęcia. Ale wtedy to było modne za granicą, żeby wciskać politykę w gry. Więc ten gość też to robił. Osobiście nie mam nic przeciwko polityce w grach. Przeszkadza mi natomiast współczesna albo obecna polityka. Nawiązanie do prawdziwych osób obecnie sprawujących urzędy. No i nie tylko w grach, bo to co się odwaliło na przykład w polskich kabaretach w ostatnich latach, to jakaś porażka. Kiedyś ludzie tworzyli skecze o wampirze Tofiku, o chińskiej restauracji, o pijanym diable dzwoniącym do nieba. Teraz co drugi sketch musi nawiązywać do polityki. No i oczywiście zawsze musi być żart w stylu hehe, chłop się za babę przebrał. No zero oryginalności. No ale dobrze, wróćmy do gier. Pomówmy konkretnie o serii Life is Strange. O ile pierwsza część jest przez wielu ludzi uznawana za jedną z najlepszych gier pod względem fabuły i wyborów, tak dwójka... No cóż. Niech was nie zwiedzie ta ogromna liczba graczy. Pierwszy epizod został wydany za darmo, więc ludzie rzucili się na niego w momencie. Tylko dlatego, że rozpoznali znaną i lubianą markę. A drugi epizod? No cóż, z jakiegoś powodu nie mam dostępu do danych o ilości graczy, ani na Steam Charts, ani na SteamDB. No ale możemy zobaczyć ich pozycję na liście bestsellerów. Epizod drugi znajduje się na pięciotysięcznym miejscu, gdzie pierwsza gra z serii zajęła pozycję tysiąc pięćsetną, a jej remaster tysiąc osiemsetną. No ale dlaczego zdecydowałem się wskazać tę konkretną serię gier? Bo ich twórcom poważnie odwaliło. Już samo wciskanie współczesnej polityki w drobnych ilościach brzmi kretyńsko. Ale o dziwo niektóre gry szły dziesięć kroków dalej, bo druga część Life is Strange dosłownie cała była przepełniona przekazem. Przekazem, że pomarańczowy człowiek oraz że niemalże wszystkie białe człowieki są uprzedzone wobec niebiałych człowieków. No ale przecież wyolbrzymiam, prawda? No to zobaczcie. Pozwólcie, że podsumuję, jakie postaci spotykamy w pierwszym epizodzie. Pierwszy biały nastolatek, jakiego spotykamy w tej grze, to łotr gotowy pobić dziecko, a pierwszy biały policjant to niekompetentny pajac, który kończy życie ojca tych chłopców. No bo pamiętajmy, że wszyscy policjanci to również i ludzie. Kiedyś widziałem tę scenę z muzyką z Benny Hilla, bo była tak kretyńsko napisana, że ta muzyczka pasowała idealnie. W zasadzie to nawet nie była gra, to był wykład. Wykład mający pokazać nam, jak to niemalże cała biała populacja to zgraja <clears throat> złych ludzi, istów, fobów i tak dalej. No dobrze, to może idźmy dalej. Biała rodzina, która gardzi żebrzącymi dzieciakami.
Some extra food. Um, Hey. Hi.
Uh-oh. Here it comes.
Oh, hi there.
That way.
You don't know the name of your campsite?
Do you?
Hmm. Okay.
Could you spare a little food or something?
Do you mind? We're kind of busy.
Ah, shit. I knew it. It's awkward.
Thank you.
It's uncomfortable. I hate it.
Yeah.
We'd like to help, but
I thought we left Berkeley to get away from this.
Dalej mamy właściciela stacji benzynowej, który, uwaga, jest rasistą.
You're the reason we need to build that wall.
We need to build that wall.
Był też prequel oraz epizod drugi, w których poznajemy chłopca wychowywanego przez ojca pijaka mieszkającego w chlewie i w ogóle nie przejmującego się tym, co robi jego syn. A propos chłopca, no akurat z tym chłopcem wszystko jest w porządku, to bardzo dobra i pozytywna postać. Dlatego musimy pokazać, jak ci źli policjanci go, no wiecie, samochodem. Christopher Ott, z którego kanału pochodzi ten gameplay, nigdy nie krył się ze swoimi negatywnymi poglądami na temat złego pomarańczowego człowieka. Ale z jakiegoś powodu nawet on nigdy nie dokończył serii Let's Play z tej gry. Dokończył bodajże drugi epizod. Możliwe, chociaż to tylko moje gdybanie, że to z powodu właśnie przegięcia. Ta gra w swoim przekazie społecznym była subtelna jak słoń w składzie porcelany. No właśnie, wykłady. Zamiast zapewnić rozrywkę, gry muszą pouczać nas o współczesnym świecie. Bo współczesny świat ostatnimi laty stał się dosłownym cyrkiem na kółkach. Dlatego musimy to odzwierciedlić w naszej branży rozrywkowej. Dlatego nasze postacie muszą dosłownie emanować swoją odmiennością i zachowywać się jak pępek świata. Tak jak słynna... słynnu Tash z Dragon Age oraz te sceny, gdzie dostajemy wykłady o zaimkach. Szczególnie takich zaimkach, które całkowicie wywracają zasady gramatyki, nie tylko w języku polskim i angielskim, ale również w innych językach, na przykład w języku hiszpańskim. I tak, słyszałem już argument, chociaż chyba wszyscy słyszeliśmy ten kretyński argument, przecież wszyscy ludzie od zawsze używali zaimków. Więc czego ty się czepiasz, człowieku? Dlaczego ci to tak przeszkadza? Otóż temu, że ja jestem logicznie myślącym człowiekiem. Bo w prawdziwym życiu, widząc kobietę, będę zwracał się do niej jak do kobiety. Widząc mężczyznę, będę zwracał się do niego jak do mężczyzny. Nie mam zamiaru, ochoty, ani siły męczyć się z istotami trzeciopłciowymi, które zaczną na mnie szczekać w momencie, gdy coś pójdzie nie po ich myśli.
Albo gdy facet ze szminką zdemoluje mi sklep, bo przesłyszało się tej istocie, że użyłem złego zaimka.
Excuse me, it's ma'am. It is ma'am.
I can call the police if you'd like me to. You need to settle down.
You need to settle down and mind your business.
Dochodzi nawet do tak absurdalnych sytuacji, że w momencie, gdy kobieta o, uwaga, kobiecej twarzy, kobiecej posturze i w dodatku znana jako pierwsza w historii, kobieta wiceprezydent, wychodzi na scenę i musi koniecznie podawać swoje zaimki na wszelki wypadek, jakby ktoś nie wiedział, jak zwracać się do kobiety.
And uh, thank you guys. And my pronouns are she, her, and hers.
She, her, and her. Mine too.
Mine too.
Nawet ten prezenter nie wiedział, co zrobić, bo mu dosłownie korki wybiło. W Polsce również próbuje się na siłę wrzucać zaimki i neutralność płciową, i to na najwyższym szczeblu edukacji. Mam już dość wciskania wszędzie na siłę tych zaimków oraz neutralności płciowej w prawdziwym życiu, więc nie chcę ich widzieć w grach. Koniec, kropka. Tak, jest to absolutna bzdura i tak, przeszkadza to większości ludzi, bo próbując odciąć się od rzeczywistości i wszelkich bzdur, chcemy po prostu grać normalną postacią, a nie typem ciała B z zaimkami wybranego typu. I wygląda na to, że GameDev w końcu to zauważył. Twórcy gry Lords of the Fallen wydali do swojej już starej gry łatkę, która, uwaga, wycofała opcję wyboru typu ciała i została podmieniona przez opcję kobieta-mężczyzna. Osobiście jestem w ciężkim szoku, że to się stało. Naturalnie komentarze na Twitterze są pozytywne, ale są też oszołomy mówiące wprost, że w ten sposób twórcy próbują przypodobać się ludziom o skrajnych poglądach. Naprawdę nie wierzę, że ktoś może pisać takie kocopoły na Twitterach. Wygląda na to, że jestem skrajnym człowiekiem, bo uważam, że istnieją dwie płcie. Masakra, w jakich my czasach żyjemy. Może by tak po prostu uciec, tylko że tym razem w Bieszczady? Wciskanie do gier zaimków pomału zaczyna zanikać, a przynajmniej tak mi się wydaje. Ale w ostatnich latach pojawił się jeszcze drugi kretyński trend, szczególnie tyczący się serii Dungeons and Dragons i pewnej fantastycznej rasy. I nie chodzi mi tu o dziwne ukazanie orków w Pierścieniach Władzy, gdzie orkowie chcieli tylko mieć swoje bezpieczne miejsce na ziemi, żeby móc robić sobie małe orczątka. Otóż według niektórych ludzi w grach i światach fantasy nie powinno być ras absolutnie złych, bo kojarzy im się to z ciemnoskórymi ludźmi. To nie moje słowa.
Nie żartuję. Serio, wyszukajcie i obejrzyjcie sobie ten film na kanale Extra Credits, jeżeli chcecie wiedzieć więcej. No ale przecież to tylko jeden kanał, nikt normalny nie mówi, że orkowie to czarni ludzie, dlatego nikt nie będzie ich na siłę zmieniał, co nie? Może to ja po prostu jestem normalny, ale ja zawsze widziałem to tak. To jest człowiek, to jest ork. To jest człowiek, to jest ork. To jest człowiek, a to jest ork. To jest zielony człowiek, konkretnie zielony człowiek Latynos. Twórcy Dungeons and Dragons muszą koniecznie pokazać, że nie są istami wobec fikcyjnej rasy orków, więc muszą ich absolutnie uczłowieczyć i zmienić, by wpisywali się we współczesne standardy ludzkiej wrażliwości. Tylko po co? Nie wszystko w świecie fantastycznym musi odzwierciedlać prawdziwe życie. Patrząc na orka, chcę widzieć przedstawiciela rasy człowiekopodobnej, a nie zielonego człowieka. Co dalej? Gobliny zmienimy w szaroskóre krasnoludy? Na dodatek będą wielbicielami rzepy jak gnomy? Światy fantastyczne istnieją właśnie po to, abyśmy mogli uciec od prawdziwego świata. Pozwólcie nam cieszyć się naszym eskapizmem w fantastycznym świecie, zamiast kreować te światy tak, aby przypominały Amerykę. Właśnie największy paradoks jest w tym, że to nie przypomina całego realnego świata, tylko Amerykę. Zawsze Nowy Jork, Ameryka, a tutaj jakieś południe. Nie wiem jak wy, ale ja jestem rozczarowany poziomem współczesnych gier. Ten film może wydawać się nieco chaotyczny, ale może to dlatego, że chciałem się w nim po prostu na swój sposób wykrzyczeć, wyżalić. Bo wkurza mnie to, że moje hobby stało się narzędziem dla oszołomów, wykorzystywanym do promowania ich poprawnego światopoglądu. No i to tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału. Jeśli spodobał się wam ten film, chętnie przygarnę waszą subskrypcję. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o moich przemyśleniach oraz podzielcie się własnymi. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym materiale.